Witajcie moi drodzy. Dzisiaj przepis na banalnie prosty i przepyszny koktajl bananowy. Do jego wykonania będziemy potrzebowali 2 banany, 2 łyżeczki miodu, sok wyciśnięty z połówki cytryny. Pozwoli nam zachować ładny kolor koktajlu i 2 kubki maślanki albo jogurtu, albo kefiru, co wolicie. Ja dzisiaj wzięłam maślankę. Wszystkie składniki wrzucamy do blendera i wlewamy. Niektóre wrzucamy, niektóre wlewamy. A więc na początek banany. Teraz wszystko dobrze miksujemy. A tak prezentuje się pyszny, gotowy koktajl. Możemy położyć na wierzch plasterek albo 2 banana. Delikatnie posypać cynamonem. Koktajl jest przepyszny i do tego naprawdę bardzo zdrowy. Może świetnie zastąpić deser po obiedzie. Zapraszam Was na mój blog ankagotuje.pl i zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam i życzę smacznego.